Współczucie jest z pewnością jednym z najgłębszych i najbardziej transformujących aspektów ludzkiej natury. Łączy nas ono nie tylko z innymi, ale także z naszą własną istotą. W trakcie naszej ewolucyjnej podróży zdolność do odczuwania i działania z współczuciem stawała się coraz ważniejsza, szczególnie w czasach wielkiego oderwania i cierpienia. Niemniej jednak, ta fundamentalna cecha nie zawsze jest dostępna dla wszystkich. Ego, które jest identyfikacją z naszymi myślami, emocjami i ograniczonymi tożsamościami, często uniemożliwia nam doświadczenie prawdziwej empatii i współczucia. Wiele osób przez całe życie jest tak pochłoniętych swoimi własnymi troskami, lękami i niepewnościami, że zostają uwikłane w cykl reaktywności, w którym empatia staje się trudna. Ta blokada w odczuwaniu współczucia jest bezpośrednio związana z ego, które sprawia, że widzimy świat tylko z naszej indywidualnej perspektywy, a nie z perspektywy wzajemnego połączenia, które naprawdę istnieje między wszystkimi istotami. W tym wideo przyjrzymy się współczuciu nie tylko jako teorii, ale także jako praktyce transformującej, zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie. Omówimy znaczenie pielęgnowania empatii, praktykę przebaczenia szczególnie w odniesieniu do nas samych oraz akceptację naszych niedoskonałości jako naturalnej części ludzkiego istnienia. Przez tę podróż zobaczymy, jak współczucie jest kluczem do prawdziwej ewolucji świadomości i jak może stać się podstawą bardziej połączonego i pokojowego świata. Współczucie jest podstawową zdolnością w procesie ewolucji ludzkiej świadomości, ale jego manifestacja napotyka podstawowe wyzwanie – ego. To egoistyczne poczucie tożsamości, głęboko zakorzenione w wielu ludziach, uniemożliwia im dostrzeganie rzeczywistości poza sobą. Ego działa jak filtr, zaciemniając naszą zdolność do jasnego widzenia drugiego człowieka. Kiedy jesteśmy uwięzieni w tym stanie, stajemy się niezdolni do doświadczenia empatii, zdolności do postawienia się na miejscu drugiego człowieka, odczuwania i rozumienia jego wewnętrznego doświadczenia. Ważne jest, aby dostrzec, że empatia jest podstawą współczucia. Bez zdolności dostrzegania i odczuwania rzeczywistości innej osoby, nie możemy prawdziwie połączyć się w sposób pełen współczucia. Obecnie istnieje wyraźna rozbieżność w ludzkości. Podczas gdy niektórzy są głęboko oderwani przez siłę ego, inni zaczynają budzić się do empatii, doświadczając jej w różnym stopniu. Ta różnorodność odzwierciedla różne etapy ewolucji świadomości na planecie. Kiedy patrzymy na świat wokół nas, widzimy, że wiele ludzkich interakcji nadal jest naznaczone brakiem empatii. Jest to odbicie zbiorowej świadomości, która w dużej mierze nadal funkcjonuje na poziomie ego. Jednak pojawiają się również oznaki transformacji. W miarę jak coraz więcej osób budzi się, empatia zaczyna wyłaniać się jako naturalny aspekt ludzkiego istnienia, torując drogę do współczucia. To przebudzenie jest niezbędne, aby ludzkość mogła przekroczyć granice ego i dotrzeć do wyższego sposobu istnienia. Zrozumienie relacji między ego a empatią prowadzi nas do kluczowego punktu. Praktyka współczucia zaczyna się w naszym wewnętrznym świecie. Abyśmy mogli naprawdę je przeżywać, musimy rozwijać współczującą relację ze sobą. Proces ten staje się szczególnie istotny, gdy świadomość zaczyna się budzić. W początkowych etapach tego przebudzenia wiele osób zaczyna dostrzegać nieświadome wzorce w sobie. Te spostrzeżenia nie zawsze pojawiają się w momencie działania, ale często dopiero po tym, jak zaangażujemy się w reaktywne zachowania lub impulsywne wypowiedzi. Wyobraźmy sobie na przykład osobę, która wybucha gniewem podczas kłótni. Po tym wydarzeniu ta osoba zastanawia się i dostrzega, jak bardzo została opanowana przez emocje reaktywne. Może pomyśleć, jak mogłem powiedzieć coś, w co sam nie wierzę, lub dlaczego pozwoliłem, by mój gniew mnie kontrolował. Te momenty samoświadomości są sygnałem, że świadomość zaczyna się pojawiać. Jednak często te same osoby wpadają w pułapkę oceniania siebie, wierząc, że są mniej, niż powinny być. To wewnętrzne osądzenie jest wyrazem tego samego ego, które pragniemy przezwyciężyć. Prawdziwa praktyka współczucia wymaga, abyśmy uznali nasze niedoskonałości, nie przekształcając ich w źródło cierpienia. Tutaj przebaczenie staje się niezbędnym sprzymierzeńcem. Kiedy wybaczamy sobie chwilę nieświadomości, praktykujemy współczucie. Uznanie, że w pewnych momentach nie mogliśmy działać inaczej z powodu poziomu świadomości, w jakim się znajdowaliśmy, jest aktem transformacyjnym. Uprawianie autowspółczucia nie oznacza usprawiedliwiania szkodliwych zachowań, ale tworzenie wewnętrznej przestrzeni akceptacji. Ta akceptacja pozwala nam zamiast identyfikować się z naszymi błędami czy niedoskonałościami, wykorzystać je jako naukę. Wewnętrzna praktyka współczucia jest podstawą do rozszerzenia naszej zdolności oferowania empatii i współczucia innym. Współczucie dla siebie jest nierozerwalnie związane z przebaczeniem. Bez niego praktyka autowspółczucia staje się niepełna. Wybaczyć sobie oznacza uznać, że nasze przeszłe błędy, podobnie jak błędy innych, były manifestacjami poziomów nieświadomości. To nie oznacza minimalizowania skutków szkodliwych działań, ale raczej postrzeganie ich w świetle tego, kim byliśmy w danym momencie, zanurzeni w reaktywnych wzorcach i nieświadomi naszej głębszej istoty. Jednym z największych wyzwań na tej drodze jest unikanie tworzenia tożsamości opartej na nieświadomych czynach z przeszłości. Wielu ludzi wpada w pułapkę etykietowania siebie na podstawie swoich błędów. Jestem złym człowiekiem, bo zrobiłem coś złego.
Tego typu narracja mentalna więzi jednostkę, wzmacniając ego zamiast je przezwyciężać. Przebaczenie, w tym kontekście, jest aktem wyzwolenia. Pozwala nam oddzielić naszą prawdziwą istotę od nieświadomych działań, uznając, że były one tylko odzwierciedleniem tymczasowego stanu nieświadomości. Praktykując przebaczenie, nie tylko dla siebie, ale także dla innych, dostęp do szerszego pola współczucia. Ta praktyka łączy nas z nieświadomością zbiorową, w której znajduje się źródło wielu ludzkich zachowań. Rozpoznając nieświadomość w sobie i w innych, przerywamy cykl osądzania i winy, który podtrzymuje cierpienie zbiorowe. Prawdziwa transformacja następuje, gdy przestajemy nosić ciężar przeszłości jako tożsamości. Zamiast tego, używamy każdej chwili jako okazji do pełniejszego przebudzenia. Współczucie, zakorzenione w przebaczeniu, jest jak most, który prowadzi nas od poczucia winy do akceptacji, od cierpienia do wolności. W ten sposób droga przebaczenia staje się aktem głębokiego przebudzenia do naszej prawdziwej natury. Praktyka współczucia wymaga, abyśmy byli w pełni obecni, szczególnie w stosunku do siebie samych. Podczas gdy przebaczenie pozwala nam pojednać się z przeszłością, prawdziwa wolność pojawia się, gdy akceptujemy nasze niedoskonałości w teraźniejszości. Tylko w chwili obecnej może nastąpić transformacja. Niemniej jednak, dla wielu osób istnieje tendencja do stawiania nierealistycznych wymagań doskonałości, co tworzy stałe poczucie niewystarczalności. Akceptowanie naszych ograniczeń nie oznacza ich ignorowania lub rezygnacji z nich, ale podejście do nich z obecnością i jasnością. Każdy ma swoje mocne i słabe strony, i to jest część ludzkiego doświadczenia. Idea doskonałości na poziomie formy, czyli w zachowaniu, w wydajności, w umiejętnościach jest iluzoryczna. Nawet najbardziej świadoma istota będzie miała aspekty, w których nie będzie doskonała, i to jest całkowicie naturalne. Kiedy praktykujemy współczucie w teraźniejszości, dostrzegamy piękno w niedoskonałości. Ta praktyka pozwala nam stworzyć wewnętrzną przestrzeń na przyjęcie naszych błędów i niedoskonałości, nie identyfikując się z nimi. Zamiast popadać w destrukcyjną autokrytykę, wykorzystujemy te momenty jako zaproszenie do pogłębienia naszej świadomości. Warto podkreślić, że to podejście nie powinno być mylone z pobłażliwością wobec zachowań, które powodują cierpienie dla nas samych lub innych. Na przykład osoba, która powtarza szkodliwe wzorce, takie jak uzależnienia lub agresywne reakcje, musi rozwijać świadomość o konsekwencjach tych działań. Współczucie w tym przypadku obejmuje odpowiedzialność. Jednocześnie wymaga, Abyśmy nie karali się nadmiernie za te momenty, lecz traktowali je jako okazję do wzrostu. Praktyka współczucia w teraźniejszości to sztuka równoważenia akceptacji i transformacji. Uczy nas, że choć nigdy nie osiągniemy doskonałości na powierzchni, to już jesteśmy pełni na głębszym poziomie tego, kim jesteśmy. Współczucie to bycie w pokoju z tym paradoksem i działanie z tej przestrzeni pokoju. Praktyka współczucia w teraźniejszości prowadzi nas do głębszego zrozumienia natury doskonałości. Na poziomie formy, gdzie żyjemy jako istoty ludzkie, z myślami, emocjami i działaniami, doskonałość jest nieosiągalna. Zawsze będą istnieć aspekty, w których będziemy ograniczeni, momenty porażki oraz obszary, w których nasze umiejętności lub reakcje nie będą odpowiadały ideałowi. To jest rzeczywistość zewnętrznego planu, gdzie niedoskonałości są integralną częścią ludzkiego doświadczenia. Jednakże ta powierzchowna niedoskonałość kontrastuje z istotną doskonałością tego, kim jesteśmy w naszej istocie. Na głębszym poziomie, poza umysłem i formą, już jesteśmy kompletni. To uznanie nie jest czymś, co można zdobyć. Jest dostępne poprzez obecność, kiedy odłączamy się od tożsamości zbudowanych przez ego. Kiedy jesteśmy w pełni obecni, odczuwamy pokój, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności ani od naszego wystąpienia w świecie. Ten pokój jest wyrazem doskonałości, która już istnieje w naszym bycie. Uznanie tej dualności jest kluczowe dla rozwijania współczucia zarówno dla siebie, jak i dla innych. Rozumiemy, że na poziomie formy wszyscy uczymy się, potykamy i rośniemy. Jednak na głębszym poziomie wszyscy dzielimy tę samą doskonałą esencję. To uświadomienie rozpuszcza osądy, zarówno wobec siebie, jak i wobec innych, i pozwala nam żyć z większą lekkością i akceptacją. Współczucie, w tym kontekście, to utrzymanie perspektywy, że pomimo niedoskonałości na powierzchni, doskonałość wewnętrzna nigdy nie jest nieobecna. To zrozumienie zmienia naszą relację z wyzwaniami i pozwala nam przechodzić przez życie z większym poczuciem równowagi i celu. Praktyka współczucia ujawnia się w codziennych działaniach, zarówno w stosunku do siebie, jak i do innych. Jest to żywy wyraz uznania naszej doskonałej esencji i akceptacji naszych ludzkich niedoskonałości. Ale jak zintegrować to zrozumienie w naszym codziennym życiu? Zaczyna się od autowspółczucia. Kiedy dostrzegamy błąd lub powrót do nieświadomych wzorców, zamiast reagować osądem, pielęgnujemy postawę ciekawości i akceptacji. Możemy zapytać siebie, co to mnie uczy o mnie? Lub jak mogę wnieść więcej świadomości do tej sytuacji? Ten prosty akt obecności przekształca chwilę słabości w okazję do rozwoju. W interakcjach z innymi współczucie objawia się jako empatia w działaniu. Na przykład, gdy mamy do czynienia z kimś, kto zachował się w sposób reaktywny lub szkodliwy, uznajemy, że jego zachowanie jest odzwierciedleniem poziomu jego świadomości w danym momencie. Ta perspektywa nie oznacza usprawiedliwiania szkodliwych zachowań, ale raczej podejście do sytuacji z większym zrozumieniem. Oferowanie wsparcia, zdrowych granic i, gdy to konieczne, przebaczenia, to praktyczne wyrazy tego współczucia. Warto również zrozumieć, że współczucie nie jest bierne. Nie oznacza to akceptacji wszystkiego bez rozeznania, ale działanie z przestrzeni jasności i miłości. W sytuacjach niesprawiedliwości lub konfliktu współczucie może objawiać się jako wezwanie do świadomego działania, w którym szukamy rozwiązań zmniejszających cierpienie i promujących harmonię. Na poziomie zbiorowym współczucie odgrywa kluczową rolę w budowaniu bardziej świadomego świata. Kiedy rozumiemy, że indywidualne cierpienie ma swoje korzenie w zbiorowej nieświadomości, nasze działania, choćby wydawały się małe, przyczyniają się do przebudzenia wszystkich. Czy to poprzez uprzedzenia słowa, gesty wsparcia, czy po prostu będąc przykładem obecności, każdy akt współczucia tworzy wpływ, który wykracza poza to, co widoczne. Współczucie, ostatecznie, jest odzwierciedleniem jedności, która leży u podstaw całego życia. Przypomina nam, że mimo naszych różnic i pozornych niedoskonałości, wszyscy jesteśmy wyrazami tej samej esencji. Kiedy żyjemy z tego zrozumienia, transformujemy nie tylko nasze indywidualne doświadczenie, ale także przyczyniamy się do rozwoju wyższej świadomości w świecie. Praktyka współczucia, gdy jest zintegrowana z życiem każdego człowieka, przekracza sferę osobistą i zaczyna wpływać na zbiorowość. Ludzkość, jako całość, jest powiązana przez zbiorową psychikę, która odzwierciedla zarówno nasze najlepsze, jak i najgorsze cechy. Niezdrowe zachowania, reaktywne reakcje i ból, który widzimy na świecie, są manifestacjami tej zbiorowej nieświadomości. Jednakże każdy akt współczucia jednostki przyczynia się do rozpuszczenia tych wzorców. Kiedy jednostka decyduje się praktykować empatię i przebaczenie, przerywa cykl reaktywności, który utrwala cierpienie. Te świadome wybory, choć subtelne, zaczynają tworzyć rezonans, który wpływa na innych ludzi wokół niej. To, co wcześniej wydawało się niezmiennym wzorcem bólu i braku połączenia, zaczyna ustępować miejsca nowym formom interakcji, opartym na akceptacji i zrozumieniu. Ta kolektywna transformacja nie zachodzi nagle, lecz poprzez stopniową zmianę poziomów świadomości. Każda osoba, która budzi się do współczucia, nie tylko łagodzi własne cierpienie, ale także działa jako katalizator dla przebudzenia innych. Świat bardziej świadomy wyłania się, gdy coraz więcej osób łączy się ze swoją esencją, widząc poza ego i ograniczenia formy. Wreszcie, współczucie kolektywne nie jest odległą utopią, ale realną możliwością, która zaczyna się od małych, konsekwentnych działań. Za każdym razem, gdy wybieramy zrozumienie zamiast osądzania, przebaczenie zamiast obwiniania, czy przyjęcie zamiast odrzucenia, przyczyniamy się do stworzenia świata, w którym miłość i obecność stają się dominującymi siłami. Tak więc, transformacja zbiorowej świadomości jest w rzeczywistości odzwierciedleniem przebudzenia każdej osoby, która uznaje i żyje współczuciem jako swoją prawdziwą naturą. Jak naucza nas Eckhart Tolle, prawdziwa transformacja zaczyna się od obecności i współczucia, zarówno dla siebie, jak i dla innych. Jeśli ten materiał rezonuje z Tobą i chcesz pogłębić swoją wiedzę na temat tych nauk, zapisz się na kanał, włącz powiadomienia i podziel się tym wideo z kimś, kto może skorzystać z tej drogi przebudzenia. Razem możemy stworzyć bardziej świadomy i pełen współczucia świat, jak Tolle nas do tego inspiruje. Żyjmy mocą teraźniejszego momentu.